W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, rządco i Panie narodów, z ręki karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny, Królowej naszej, błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a Synu swego ostateczności.
Ktoś mógłby zapytać, a cóż to za uroczystość kościelna w budynku, który kościoła nie przypomina, a raczej jakiś urząd z godłem w tle.
Wszechmogący, wieczny Boże, nam szeroką i głęboką miłość, braciom Najmilszej Matce.
I bardzo słusznie by zapytał, a oto jest i odpowiedź.
Otwieram 18. zwyczajną sesję Rady Miasta Zakopane i proszę wszystkich właśnie o powstanie i odmówienie modlitwy za ojczyznę księdza Piotra Skargi.
I to jest bardzo rzecz wymowna, bo pokazuje, że katolickie zidiocenie tego narodu sięga samych gór. Konkretnie rozciąga się od Bałtyku do Tatr.
Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje, rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej, ludem sobie powierzonym, mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Ktoś, kto dawno temu przejrzał już na oczy, jakie to wszystko wstrętne i obłudne i opuścił nawet taką samą instytucję Kościoła katolickiego, za co należy mu się wielkie uznanie, zadał przy tej okazji następujące słuszne pytanie.
Polska jest państwem świeckim, a co radny, który jest niewierzący albo nie widzi potrzeby, żeby na sesji rady demonstrować swoją pobożność, często fałszywą, często to jest pobożność na pokaz.
Otóż na tego typu pytania i zarzuty odpowiada z bezczelnością typową dla każdego fanatyka religijnego jeden z długoletnich radnych Zakopanego. Jeżeli komuś przeszkadza ta modlitwa, która trwa 3 minuty, to zawsze może z sesji wyjść i zrobić sobie kawę. Albo w tym momencie nie oglądać obrad przez internet. Nikt nikogo do niczego nie zmusza. Ale w podtekście masz stulić pysk i wiedzieć, kto tutaj rządzi. I znowu posłuchajmy mądrych słów, jak powinno się obchodzić z takim religijnym oszołomstwem.
Po prostu zabronić terroryzować się fanatykom religijnym, bo to jest sytuacja, że grupa fanatyków religijnych terroryzuje innych. Nie da się terroryzować, po prostu nie da się protestować i uniemożliwiać tym durniom, hipokrytom, często podłym ludziom niesłychanie.
I bardzo słusznie, problem tylko w tym, że za tymi i podobnymi durniami stoi ogrom katolickiej ciemnoty, od Bałtyku po Tatry, która wybiera ich do władz na różnym szczeblu, a ci z kolei nam wszystkim ustawiają życie. A tymczasem powiat makowski ma nowego króla. Decyzją radnych został nim Jezus Chrystus. Podczas intronizacji zawierzyli mu codzienne sprawy, życie rodzinne, samorządowe i społeczne, wierząc, że za jego sprawą będzie one prowadzone w sposób właściwy i zgodny z wolą Bożą. Amen.